Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejne danie w puszce łatwo otwieralnej. Tym razem jest to fasola z kurczakiem w sosie pomidorowym. Tak dokładnie jest tutaj to podane. To chyba taki rodzaj nowego zwierzaka, aby odróżnić na przykład kurczaki nafaszerowane jakąś chemią od jakiegoś kurczaka lepszej jakości, więc tutaj sobie nazwali kurczakiem. Więc skoro tak tu podali, tak to wymawiam. Mamy tutaj porcję 380 gramów. Kaloryczność to 342 kilokalorie, czyli niezbyt wiele. No zazwyczaj jest ponad rok czasu przydatności. Ja już to jakiś czas temu kupiłem, więc i tak nie dotrwa do tego terminu, bo po prostu zjem to za chwilę. Producent firma Marlej, więc sprawdzamy, jak ten kurczakiem smakuje i jak to wygląda w ogóle. No dosyć gęsto tutaj się działo. To chyba takie wielkie kawały mięcha tu są. No dokładnie tak to jest. Ja to mięso oczywiście rozwarstwię, bo wtedy lepiej się podgrzeje. A w takim sposobem to częściowo może być w środku zimne. No ale widać, że to całkiem spory kawał mięcha. Teraz lepiej wygląda.
Może się powoli podgrzewać. A my sprawdzamy w tym czasie, jaka jest zawartość tej puszki. Mięso z kurczaka 20%, fasola 10%, marchew, woda, skrobia ziemniaczana, koncentrat pomidorowy, sól, pieprz, majeranek, przyprawa naturalna, nie podana jaka. Tajemnica pewnie handlowa, ale jak widać zawartość jest bardzo fajna. Żadnych dziwnych rzeczy. No i takie dania lubię. Oczywiście z tym kurczakienem to zażartowałem. Wiadomo, że to raczej jest literówka. Powinno być kurczakiem, a nie kurczakien. No ale tak fajnie brzmi. Może aby odróżnić właśnie to danie od jakichś innych, to całkiem fajna nazwa. Według mnie. Ale nazwa nazwą, ważne jak to będzie smakować. Najpierw musi się to tutaj troszeczkę podgrzać. Danie podgrzane. Sosik mamy nadal taki dosyć gęstawy. Jak było widać, spory kawał mięcha. Nie jest to jakaś więc mielonka, raczej w całości, więc jest w porządku. Więc najpierw próbujemy ten sosik. Powiedziałbym, że taki trochę mało pomidorowy. Nie ma takiego bardzo mocno wyrazistego smaku, a szkoda. Trochę innych składników. No fasola biała bardzo dobra, marchewka też. Jeszcze te mięcho, czyli kurczakiem. Bardzo dobre, soczyste, nasączone tym pomidorowym smakiem. No, prawie, że nie trzeba tutaj doprawiać. Spokojnie da się zjeść, danie jest raczej łagodne. Nic tu nie ma żadnej pikantności. Tego majeranku, który niby tu był, to za bardzo nie czuć. A jak nie czuć, to może trzeba dodać. Gdzieś tu taki miałem. No majeranek do fasoli jak najbardziej pasuje. A powiedziałbym, nawet jest wymagany.
O, teraz smak się nieco polepszył. Teraz dopiero czuć majeranek. No bardzo fajnie, że nie jest może aż tak zbyt mało mięsa, ale sporo fasoli. Tej fasoli wygląda, jakby było więcej niż tego mięsa, pomimo że w składzie jest odwrotnie. No ale bardzo smaczne, tylko ten właśnie sosik jest troszeczkę taki gorszy. Powiedziałbym, że przeciętny, nic rewelacyjnego. Jakby nad nim popracowali, to może danie by całkowicie było fajne. Albo jakby tu były dodane jeszcze dodatkowo jakieś cząstki pomidora, to może by ten sosik był zdecydowanie lepszy niż sam taki z koncentratu. No po doprawieniu teraz jest rzeczywiście zdecydowanie lepiej. No nie powiedziałbym, że to danie jest jakieś rewelacyjne. Da się jak najbardziej zjeść. Zwłaszcza jakiś w chłodny dzień, coś ciepłego zjeść to nawet fajnie jest. No, mało kalorii, dobry skład, tylko sos jest troszeczkę gorszy. Zdecydowanie z tej firmy lepsze są inne konserwy, nawet takie, które się je na zimno, niż takie danie na ciepło. No ale oczywiście nie jest to złe, tylko nierewelacyjne. Ot po prostu takie w miarę dobre danie z prostych składników. Szkoda tylko, że tak mało kalorii i ten sosik jest niezbyt taki wyrazisty. No chociaż wolę sobie takie coś podobnego zrobić sam. Zdecydowanie taniej wyjdzie. No i przy okazji sobie dodam coś lepszego, jeśli chodzi o sos, niż tutaj. Ale oczywiście jak ktoś chce sobie takie coś kupić, to jak najbardziej w porządku. Gdzie oczywiście ja sobie kupiłem takiego kurczakiena i w jakiej cenie. Wszelkie te informacje będą podane pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.